The way I see it, there's two types of people. Those who spend their lives trying to build a future, and those who spend their lives trying to rebuild the past.
Cześć, witam Was serdecznie, Rafał Mastermind Dziduch. Jest ze mną Konrad Rawiński, przedstawiciel firmy Cenega Polska, który zaprosił nas dzisiaj do siebie. Cześć, Konrad.
Cześć Master, cześć wszystkim.
Przyszliśmy do Cenegi oczywiście po to, żeby porozmawiać trochę o nadchodzących produkcjach i mam nadzieję, że Konrad powie nam coś ciekawego, a zatem zaczynamy. Konrad, pierwszy tytuł, który omówimy dzisiaj, oczywiście Max Payne. Niedawno była premiera wersji konsolowej. Za nami już kilka dni temu odbyła się premiera wersji PC-owej. Proszę powiedz tak w najogólniejszym skrócie, czym te obie wersje od siebie się różnią? Czego mogą się spodziewać PC-towcy?
Znaczy, jeśli chodzi o wersję PC-ową, no to wiadomo, że przede wszystkim można liczyć na zdecydowanie lepszą grafikę niż ma to miejsce w przypadku konsol.
And quite so many armed goons, but there was no backing out now. I would just have to act harder than I felt.
No jednak konsole obecnej generacji no już są z nami chyba 7 latek na rynku.
I już nie ta jakość.
No powiem szczerze, że jeśli chodzi o gry multiplatformowe, bo to też trzeba rozgraniczyć. Wiadomo, że powiedzmy Gearsy są ekskluzywem na Xboxa czy Uncharted na PS3, wtedy twórcy mogą więcej wycisnąć tylko z jednego sprzętu.
When all hell breaking loose around me, standing over another dead girl.
No niemniej jednak Max Payne 3 jest grą multiplatformową i powiem szczerze, że wygląda na
Zmierzasz do tego, że na konsolach był całkiem niezły, na Xboxie grałem, potwierdzam.
No tak.
He'd only been married a short
Ja się tu zgadzam.
Recenzję czytałem, także.
time. By now she'd been dead longer than I knew her.
Ale powiedz dobrze, ale przejdźmy do tej PC-owej.
I still hadn't really forgiven myself for the Mona business, but I knew that was just grief, the insanity that comes with losing the life you had built.
Czy oczywiście super grafika, jeżeli mamy wydajne karty graficzne, na pewno bardziej dopieszczone tekstury, a od strony, nie wiem, gameplaya coś się zmienia, jakieś dodatki, bonusy, DLC,
Excuse me.
Nie, wszystko jest dokładnie jeden do jednego, tak jak w wersji konsolowej.
Max Payne? Somehow I didn't think he was about to tell me I'd won the lottery.
Tak jak mówię, no tutaj jeszcze drugą różnicą, którą można zauważyć, to na pewno będzie obsługa myszy i klawiatury, tak? No jednak sterowanie w strzelankach, no na pewno, oczywiście, no trzeba się przystosować do pada w strzelankach.
wygodniejsza. Mhm.
Ja już to i chyba ty też, tak? Mamy to za sobą, no niemniej jednak wiadomo, że no korzystając z myszy, no jest się jednak bardziej precyzyjnie można grać.
All of a sudden, I didn't need that time by myself. Passos was down the hill and I had to catch up to him.
Pod kątem zawartości de facto zarówno wersja Xboxowa, czy PS3, jak i PC-owa są dokładnie takie same, tak? No tutaj
To przypomnijmy krótko, jeżeli chodzi o, bo mówisz teraz, że jest taka sama ta podstawowa wersja, tak?
tak.
A jeżeli chodzi o wersję specjalną, tak przypomnijmy króciutko, co tam jest.
Wersja specjalna również pojawiła się na wszystkich platformach sprzętowych. No przede wszystkim edycja specjalna zawiera w sobie cały soundtrack z gry, który, jak wiemy, jest bardzo fajny, bardzo klimatyczny.
Mocny. Mhm.
Drugą rzeczą, która jest w edycji specjalnej, jest specjalna taka duża figurka Maxa Payne'a. No tutaj rzecz fajna dla kolekcjonerów. Ponadto bardzo fajny breloczek do kluczy w kształcie naboju. Tak, no powiem szczerze, że gadżety Rockstara zawsze stały na bardzo wysokim poziomie, także no tutaj parę lat powinien posłużyć.
I started to wonder what my luck was about to run out when I realized it had, a long time ago.
Oraz edycja specjalna zawiera zarówno zestaw skinów do multiplayera, tam są klasyczne postaci, chociażby Mony Sachs, Maxa Payne'a, jedynki, dwójki, czy też dodatki do trybu multiplayer typu zestaw mocniejszy Giver, czy tam kilku map do rozgrywki wieloosobowej.
Something I feared.
Także tak wygląda wersja specjalna Maxa Payne'a.
Specjalna. A jeżeli chodzi o zabezpieczenia, bo to też nasi czytelnicy pytają i w ogóle generalnie gracze są zainteresowani, jak wygląda kwestia zabezpieczeń na PC-ta? No wiadomo, to chodzi o kontekst tego, czy bo na konsolach nie ma z tym żadnego problemu, wkłada się płytkę i się gra. Czy w przypadku PC-towej wersji naszej, polskiej, będzie jakiś problem, jeżeli, nie wiem, rozpoczniemy instalację, to okaże się, że musimy spędzić 2 dni, żeby jeszcze złączyć się z jakimiś serwerami.
Znaczy powiem tak, gra na dysku twardym na PC zajmuje około 30 czy 35 giga,
Yeah, I can see why you don't want to leave this place, Max. It's real charming.
To trochę się będzie instalować, tak czy owak.
także siłą rzeczy, no właśnie tutaj ten koszt lepszej grafiki no leży w tym, że ta instalacja no nie będzie trwała 5 minut siłą rzeczy, tak?
So look, I got some friends in Queens. We can stay there for a few days.
Natomiast jedynym zabezpieczeniem, jaki jest w Maxie Payne 3, jest konieczność połączenia się z Rockstar Social Club.
Have a job yet, Max?
Powiem tak, no w tym momencie, jak to będzie emitowane prawdopodobnie, jeśli ktokolwiek będzie miał jakikolwiek problem, to już na stronach Cenegi w dziale pomocy technicznej będzie mógł znaleźć
So here we were, miles up the Tietê River, looking for what we did not know.
Max?
szczegółowy FAQ, który po prostu po weekendzie zostały zebrane uwagi, Rockstar i my przygotowujemy po prostu takie wspólne, najczęściej zadawane pytania.
Listening? Max! So like I was saying, I think they're a group called the Crachá Preto.
Także jakby ktoś miał problem, to sądzę, że no, jeśli to będzie emitowane ten odcinek powiedzmy w piątek czy w sobotę, to sądzę, że to już będzie
Why'd you tell me they were called the CS? They are. I mean, Fabiana. She was kidnapped
Już będzie
wisieć.
by the CS.
dostępne.
Natomiast ja powiem szczerze, no, osobiście nie instalowałem wersji PC-towej.
The guys that crashed our little party at the stadium, they were a group of paramilitary.
Kolega z pomocy technicznej powiedział, że instaluje się, po prostu trzeba się połączyć z Rockstar Social Club i tyle.
You'll have to forgive me for not being able to follow all this. You're not supposed to
I bangla.
I
A dobrze, a
follow it.
powinno działać.
The government can't even follow it.
jeżeli mówimy już tak w sumie, to może jeżeli pamiętasz teraz, jak cenowo się przedstawia wersja normalna i ta kolekcjonerska?
It ensures that no one's ever guilty. So why'd they do it?
Mhm.
Bust us at the stadium. Yeah, somebody told them we were going to be there with a whole lot of money.
Wersja normalna na PC kosztuje 100, 159 zł.
Anyway, the money's gone.
Jest to sugerowana cena detaliczna,
Jasne.
It's got to be there.
także jak ktoś dobrze poszpera po jakichś Mediamarktach, Empikach i tak dalej, czy po innych sieciach sprzedaży, na pewno będzie można parę złotych, sądzę, taniej
It's a known Comando Sombra area. You know, if I've been doing my job properly, I wouldn't be out here in the middle of
A
grę
nowhere because of some broad who got
kolekcjonerka?
wyhaczyć. Kolekcjonerka 400 zł, 399,
pinched on my watch. That's what we tell ourselves, man.
Jasne.
It's all our fault.
czyli 4 stówy. Natomiast kolekcjonerka głównie jest sprzedawana poprzez sklepy internetowe.
No, I'm serious. By the time they grabbed the girls, I was half cut.
Ostatnie pytanie w temacie Maxa Payne'a, takie bonusowe.
I ain't slipping, man.
Jak się sprzedaje wersja konsolowa?
I'm slipped.
Bardzo dobrze.
Ile sprzedaliście?
I'm a bad joke. Max,
Ile?
Dokładna ilość sztuk.
<laughs> Nie.
true.
<laughs>
We're all ex-soldiers, ex-special forces, ex-cops, ex-good guys.
Dokładnej ilości powiedzieć nie mogę, gdyż nie mam takiego umocowania, tak, na tej zasadzie.
Jasne.
We all have our reasons why we became ex.
Natomiast chciałbym, żebyśmy zwrócili uwagę na topki Empiku, tak?
Maybe now we can put things right, okay?
Od bodajże 2 czy 3 tygodni Max Payne 3 jest cały czas na pierwszym miejscu sprzedaży na PS3, drugi albo trzeci na Xboxie.
So that was it, was it? Say the magic word and be absolved of your sins. If only shit were that simple, I was done a year Me, I've been stuck in the past so long I'd forgotten what year it was.
Teraz po pierwszym weekendzie wersji pecetowej również słyszałem sygnały, że jest sprzedaż naprawdę bardzo dobra.
Max, quit your daydreaming.
No także gra jest świetna, co bardzo ważne.
Sit.
Chciałem zauważyć jeszcze w przypadku Maxa Payne'a 3, to jest to, że Rockstar jest to pierwsza gra, gdzie tak mocno otworzyli się na polski rynek
Over there. Patch up the engine. Right in.
Don't go anywhere.
i na polskich graczy. Przede wszystkim lokalizacja gry na pececie, co wcale nie było takie oczywiste w kontekście Grand Theft Auto 4 nawet, czy tego, czy L.A.
Lokalizacja. Oczywiście.
Noire chociażby.
Mhm.
Także mamy lokalizację na pececie, za chwilę będzie łatka aktualizacyjna na konsolach, która również będzie dodawała polski język, co trzeba podkreślić, wszystko oczywiście z DLC, nie będzie najmniejszego problemu, takie mamy zapewnienie ze strony Rockstar. Ponadto, co jeszcze jeśli chodzi o otwarcie na polskich graczy? Przede wszystkim to z mojej PR-owej perspektywy, no, miałem tyle możliwości zapraszania mediów kluczowych, najważniejszych oczywiście mediów na to, żeby przyjechać, zobaczyć grę czy zagrać bezpośrednio do siedziby Rockstara w Londynie,
Co wcześniej się nie zdarzało po prostu.
znaczy nie, zdarzało się, ale to były powiedzmy jedna, dwie wizyty na tytuł góra, tak?
Giovanna and Marcelo were still alive,
Na tej zasadzie i
Mhm.
but I didn't think I could stay that way for long.
przeważnie dla mediów printowych z okładką, tak?
I'd already lost
Jasne.
Tak było w przypadku Red Deada, czy tak było w przypadku L.A.
the ransom money, got the hostages killed, I was only just getting started.
Noire. Natomiast robiliśmy w marcu dużą konferencję Take-Two i Rockstara, gdzie też przedstawiciele
This was turning into another fine family of
Też przyjechali przedstawiciele z Rockstara do nas, czyli jakby rzeczywiście się zaczynają bardziej interesować.
Rockstara.
Okej, ja powiem tylko od siebie, bo to co prawda wszyscy wiemy, no Konrad jest PR menadżerem, on musi też swoje rzeczy powiedzieć, bo musi, ale w przypadku tej gry, <laughs>
Oczywiście, że tak. Jasne. Nie, nie ma takiego, aż takiego, wiesz, no, nie mam tutaj promptera z guide'em.
poczekaj, ale poczekaj, daj mi, nie, no nie mamy, tak. Jeszcze nas nie stać po prostu, ale prawda jest taka, że faktycznie Max Payne jest dobrą pozycją, myślę, że na PC też będzie fajną. Damy wam znać, jeżeli będziemy mieli okazję, jak z polonizacją. No myślę, że jeżeli chodzi o Maxa, to na razie tyle. Polecam, bo gra jest fajna.
Easy gig, you said. What a fool I was to get involved in this madness.
That's the only warning you'll get. Hand it over.
Why would I do that?
Now!
Kolejna produkcja, którą wprowadzacie jeszcze tego lata, to jest, zdaje się, sierpień, znaczy nawet nie zdaje się, ale tak żeśmy tutaj wcześniej ustalili, to jest Risen 2 Dark Waters. To nie ma polskiej.
Czyli Mroczne Wody.
Ma właśnie, Mroczne Wody i to będzie teraz wersja na konsolę, no bo na PC już została wydana. Pierwsze pytanie, oczywiście pełna lokalizacja, prawda?
Tak, z możliwością wyboru polskiej lub angielskiej wersji językowej. No polska wersja językowa na PC wydaje mi się, że generalnie została przyjęta dobrze.
Dała radę? Mhm.
Z tego, co patrzyłem po recenzjach i po opiniach użytkowników. No oczywiście, no ile osób, tyle zdań, tak? Także no też tutaj umówmy się, że no nie każdemu w 100% może pasować, natomiast będzie możliwość przełączenia się na wersję angielską, jak ktoś jest tam
With all due respect, Lieutenant, you're smart and a disgraceful uniform.
Czyli dajecie wybór, co też jest zacne, no bo jakby nie każdy musi chcieć polską.
Tak. Tak. No, a sama wersja językowa, no moim zdaniem mocno generalnie daje radę.
Commandant Carlos wants to see you. He's waiting at the top of the tower.
Ja tam na PC Bardziej patrzyłem przez ramię niż sam grałem, chociaż wcześniejszego Tiki i wcześniejszego Risena skończyłem, bo jestem wielkim fanem serii.
Well? All right.
Natomiast już czekam na tą wersję konsolową. Ta wersja konsolowa, poza tym, że będzie miała tę właśnie no, pełną lokalizację, co pełna lokalizacja nie jest tak oczywistą rzeczą na konsolach, natomiast będzie miała również DLC Wyspę Skarbów, tak? Czyli tam dodatkowe, tak, od razu zintegrowane, czyli no tak, tam na parę godzin dodatkowego gameplayu, także na pewno fajna rzecz, no ja sobie ostrzę zęby.
Od razu zintegrowane, załatwiona jakaś mini kampania. O, to DLC też będzie zlokalizowane.
There's a ship coming in.
To będzie całościowo, wszystko co będzie wydane.
Tak, oczywiście, że tak. I na PC-cie, i na konsolach. Nie, no to jest oficjalna lokalizacja, tutaj nie ma czegoś takiego, żeby coś nie działało.
Jeżeli...
No już cały zeszły rok chociażby pracy nad lokalizacjami gier konsolowych pokazał, że zdaliśmy sobie jakby sprawę wraz z wydawcami, że DLC w tym momencie jest rzeczą kluczową, jeśli chodzi o tytuły, tak, bo są i preorderowe, i post-buyowe, te, czyli później po zakupie, tak, żeby ludzie nie odsprzedawali pudełek, tylko po to się robi DLC po premierze również, żeby ludzie to pudełko sobie trzymali, tak, w domu i później
That's the storm I'm worried about. What might be hiding in it. I don't see what you're worried about.
Jasne.
mogli się bawić.
A powiedz mi, jeżeli chodzi o wersję, nie wiem, podstawowa i jakaś specjalna, jak planujecie?
Oczywiście, że tak. No podobnie jak w przypadku peceta. Tutaj bardzo mocno się postaraliśmy i daliśmy, wydaje mi się, no, najbogatszą edycję kolekcjonerską ze wszystkich rynków światowych.
We need to save the survivors. I'm not risking another ship.
Także generalnie rzecz biorąc również na konsolach będzie i edycja podstawowa, jak również edycja specjalna, która zawiera kilkanaście elementów.
The survivors will have to make it ashore on their own. Go down to the beach and gather up anyone who gets to shore alive.
No już teraz nie pomnę, żeby wymienić je wszystkie. Natomiast jest ona bogata, wypasiona, tak były unboxingi wersji pecetowej chociażby, także no widać, że tam jest naprawdę dużo, dużo dobrego, a to wszystko jest zamknięte w taki bardzo fajny, stylizowany antałek, tak? Nazwaliśmy go antałek Stalowobrodego od jednego z bohaterów gry. Natomiast jest to taka drewniana beczułka na specjalnym stojaku, nóżkach. Bardzo fajna rzecz, także naprawdę jak ktoś jest fanem gier Piranii, moim zdaniem edycja specjalna no jest jakby zrobiona właśnie pod niego.
Rozumiem. Powiedz jeszcze o takiej kwestii, wiadomo, że no tutaj troszeczkę humorystycznie sobie to potraktujemy, bo wiadomo, że jak gracze znajdą buga w jakiejś grze, no to później w internecie, na YouTubie wszystko od razu tam mocno piszczy na ten temat i no jest wesoło.
This is not you rescuing me. I was fine.
No tutaj nie da się ukryć, że jednak Risen 2
Patty, how are you?
Nice to see you too.
troszeczkę był zabagowany, ale to jest też przypadłość większości RPG-ów, bo przecież nie da się zrobić idealnie.
I'm here because I have to get a message to the Inquisition, and you'll help me.
Natomiast był jeden bug, który w momencie, kiedy ładowaliśmy grę z autosave'a bodajże,
Of course you are. We need to find Carlos, then a ship, a fast one.
Out of the question.
okazywało się, że trafiamy do pomieszczenia bez tekstur,
But there is a weapon against the Kraken.
What makes you so sure?
w którym widać większość, jeżeli nie wszystkich bohaterów, jacy pojawiają się w
Father's searching for it.
Steelbeard?
całej grze, w całej fabule, a na dodatek widać
You found it?
Not yet, but I know where to look.
głównego bossa, z którym walczymy. Więc nie wiem, czy w ogóle
What's so tough?
Nie, nie miałem
widziałeś to, ale są
Why would a
okazji.
takie filmiki. A to tak opowiedziałem, zmierzając do tego, no jednak Pirania miała troszeczkę czasu, żeby nad grą popracować.
pirate hold Mara? After all, she's the greatest enemy the Inquisition faces.
Czy tobie coś wiadomo na temat tego, jakie bugi zostały wyeliminowane?
Znaczy konkretnie nie, tak? Natomiast no, od premiery pecetowej do konsolowej jest ponad 3 miesiące. Wiem, że chłopaki bardzo mocno pracują nad właśnie czy tym, żeby gra wyglądała maksymalnie tak dobrze, jak to jest możliwe na konsolach w stosunku do peceta, czy właśnie ten czas też poświęcają na poprawę rozmaitych bugów, także nie wiem, czy ten konkretnie poprawią.
It's tough. What do you want? Let's tell
Nie mam jakiejś listy, tak, na tej zasadzie, że poprawią, nie wiem, 20 kluczowych bugów, no ale sądzę, że tak, tak, no Risen 1 na konsolach, no nie było to dobre otwarcie dla Piranha Bytes na tej zasadzie, bo port był słaby, no i oni dlatego przesunęli wersję konsolową na parę miesięcy później, żeby to maksymalnie dopracować, no i żeby ta gra była naprawdę dobra, żeby również konsolowcy mogli się przekonać o jakości fabuł czy jakości postaci, jakie oni kreują.
Listy w tej chwili
No bo trzeba przyznać, że Piranha jednak no robi, ma coś takiego unique w sobie, że no ich gry no są jakby niepowtarzalne, tak?
są niepowtarzalne, gracze rzeczywiście je lubią. W takim razie Risen 2, Dark Waters, a po polsku Mroczne Wody.
Mroczne Wody.
W sierpniu dokładnie którego?
Początek sierpnia, z tego co pamiętam.
Gdzieś na początku sierpnia, pamiętasz może ceny, w jakich gra się ukaże?
Chyba edycja podstawowa będzie kosztowała 200 zł na Xboxie i na PS3, co jest fajną ceną, a bodajże edycja kolekcjonerska 300 kilkadziesiąt złotych, ale dokładnie co do grosza nie przypomnę sobie, także.
Jasne, nie, jasne. Śledźcie w takim razie gdzieś na początku sierpnia Risena, bo pojawi się w sklepach.